W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku podczas olimpiady w Atlancie dwóch świetnych sprinterów przeżywało aktualnie fantastyczne momenty w swoich karierach. Pierwszym z nich był Kanadyjczyk Donovan Bailey, specjalista od biegu na sto metrów i aktualny mistrz świata na tym dystansie. Natomiast jeśli chodzi o drugiego, był nim Amerykanin Michael Johnson, który znakomicie radził sobie na dystansach dwustu oraz czterystu metrów. Na wymienionych powyżej igrzyskach potwierdzili swoją wysoką formę, gdy zdobyli po dwa złote medale w swoich koronnych dystansach. Tuż po olimpiadzie pewien komentator sportowy Bob Costas powiedział w jednym ze swoich programów, że gdyby Michael Johnson startował w biegu na sto metrów, byłby szybszy niż złoty medalista na setkę Donovan Bailey. Bailey oczywiście nie mógł pogodzić się z tym, że to nie on uważany jest za najszybszego człowieka na globie. I jak najszybciej chciał jeszcze raz udowodnić, że dziennikarz się myli. W mediach ta wypowiedź wywołała burzę, że póki się nie zmierzą, do końca nie będzie wiadomo, kto jest najszybszym człowiekiem na świecie. Początkowo do starcia miało dojść już po olimpiadzie w Atlancie, jednak cała otoczka odnośnie organizacji wyścigu oraz miejsca tego starcia przeciągnęła się aż do pierwszego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Na stadionie Rogers Centre w kanadyjskim Toronto zasiadło trzydzieści tysięcy widzów, z nadzieją, że w końcu poznają najszybszego człowieka na świecie. Już podczas wyścigu lepiej wystartował Bailey, mimo że na starcie był za plecami Johnsona. Na łuku wydawało się, że Johnson zaczyna nabierać prędkości i doganiać Bailey'ego, jednak wszystko miało rozstrzygnąć się na prostej po setnym metrze, gdzie teoretycznie przewagę powinien mieć Johnson. Ten jednak w tym momencie doznał kontuzji i się zatrzymał. Później spekulowano, że Johnson, widząc, że przegrywa, symulował kontuzję. Jednak w rzeczywistości miał problemy ze ścięgnem uda. Bailey tym zwycięstwem zamknął usta wszystkim krytykom, pokazując, że to on obecnie jest najszybszym człowiekiem na świecie. Obaj zawodnicy wystartowali jeszcze w Sydney w dwutysięcznym roku i wtedy złoto olimpijskie na swoim dystansie obronił tylko Michael Johnson. Donovan Bailey natomiast w biegu na sto metrów odpadł już w ćwierćfinale.